Gdzie mój brat jedzie?
No. Jest podjarany jak biała na święta.
Nie wiem. Aha, do Włoch. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku w przerwie międzyjezdnej. Szef zaciągnął mnie do roboty w sobotę. Mówię, obóz pracy. Co tu wierzysz? O, jest i szef. Od lewy.
Windy.
Windy?
A ja.
Co sądzisz o tym zabezpieczeniu?
Co?
Co sądzisz o tym zabezpieczeniu?
To zabezpieczenie jechało tylko dwa kilometry w nocy. Deszczu ładowane.
<laughs> A co tu się dzieje? Coś ładują.
Sprzątanie magazynu.
Dzień dobry.
To jest dyplomata Kacper. No pokaż, nagraj go.
Jest i dyplomata Kacper.
To jest nasz kierownik gospodarstwa.
Siemanko. I jak maszyna się spisuje? Ładna, ale ciężko pali.
Nie, tamta ciężko pali.
Tamta ciężko pali?
Ale tylko przy minusowych.
Ta tylko przy minusowy. No, idziemy na budowę zobaczyć. Jest tutaj bardzo dobra inwestycja. Chociaż czy dobra, to się okaże.
Trzeba we mnie inwestować.
Dzisiaj biedno na placu, tylko skakanka stoi. Volvo. I jeszcze jedna skakanka.
I skakanie.
Tutaj Big Bossa, jeszcze Polaris. Biegnij! Koparka Caterpillar na sprzedaż. Tutaj mamy opryskiwacz. Opryskiwacz Horscha podpięty z fędzikiem. A tu mamy do tego, ee, jak to się nazywa? No cysternę, którą wozi się wodę za opryskiwaczem na pole, bo nie na każdym polu jest ujęcie wody, gdzie można by było go zatankować. No i wtedy się tankuje z beczki. A tu jest przeprowadzana inwestycja na przemysłową suszarnię kukurydzy. Chociaż tutaj będzie tylko skład, to znaczy hala do składowania. Nie wiem na ile ton dokładnie. Chyba ponad dziesięć tysięcy. Sama suszarnia będzie no, kawałek dalej, żeby tutaj już nie, nie hałasować. Będzie no, po prostu gdzieś tam bardziej w środku pola. Maluszek ostatnio chłopaki odpalali. Działa. Wstawię tu filmik. Od, do restauranta będzie, do restauranta. Scania, babcia najstarsza w firmie, w sumie to jest chyba najstarsza, skłamałem, że to Volvo, którym my jeździmy, jest najstarsze. Co tu jeszcze ciekawego? Nawozy, stary wózek jakiś leśny, leśny, do zbierania drzewa, ciągniki wszystkie leśne, bo tu pracują w lesie. O, tam bizon stoi ładnie sobie jeszcze i header od X dziewięć, ale John Deere'a X dziewięć poznacie dopiero przy akcji żniwa, żeby pokazać to w pełnej klasie i okazałości tego sprzętu, bo teraz co wam mogę pokazać na hali, to wcale tak jakoś imponująco nie wygląda, a naprawdę jest to kawał maszyny, no największy kombajn zbożowy świata, więc, więc git, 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 będzie co nagrywać. Tutaj szybki i wściekły wolwiacz i bosuk gdzieś zaginął znowu. Uwaga, no do odbioru zboża, na skup zboża, do własnego zboża. Paliwo się leje.
Złota sześćdziesiątka i niebieskie Seicento Super Sporting. No. Już tutaj dokładamy swoje pięć groszy do pracy, do rozwoju firmy. <laughs> Podjadę Volvem pod AdBlue. Niechaj zbiornik stanie się pełen. Co tu, uwaga, skrzynia biegów, niskie ciśnienie. Czyli mamy jakiś problem gdzieś z powietrzem jednak uciekającym pewnie.
Nie tego paliwa musieć honoracie, tylko łóżeczko zdjąć, o?
Dobra. Powie...
Zobacz, Bolebora jaką skórę dojebał, ty.
Piękna.
To pil, weź się pilnuj tego, nie?
Ja, ja. To chuj, dobra. To na razie nie jedziemy po AdBlue. Będziemy pilnować.
Fajnie, wiesz co? To może weź tą dokończ zatankować. Jedź tam najpierw potem tu, potem ją cofnij koło tej białej.
A ja nie miałem jechać po Bolebora?
Bolebor będzie koło dziesiątej trzydzieści jedenastej.
O ja pierdolę. A kysz Boże Jezus Maria. dwa tysiące siedemset litrów jeszcze w kotle. Skania nowa! Już nie jest nowa, najnowsza jest Bolebora. Kingspan, bardzo dobre zbiorniki. Ten akurat jest bez zwijaka. No i to jest jako tako rozwiązanie, no jest, bo jest. Ale jakbyście mieli brać, no to tylko ze zwijakiem, bo no to inna klasa użytkowania ze zwijakiem, nie? Nie ma to tamto. Ej, i teraz stać i czekać, aż to leci. Jezu, taksi? Uuu, weź to taksi i do mnie wróć. Tam się dzieje, tu się ciągle coś dzieje. Zatankowane. Czy ja tu miałem też AdBlue nalać? Nie wiem. Trzeba zobaczyć na wskaźniku. O, ładnie szmatka pod nogi. Git, git, git. Podoba mi się. Dobrze chłopaki robią, dobrze robią. O. Eee, AdBlue. Tak, tutaj też trzeba nalać AdBlue. Przebujamy się Skanią. W sumie zaraz jedziemy odebrać też Skanię. Więc przebujamy się nad kawałek daleko Skanią. Tą nową. Z jakiegoś tam niedalekiego filmiku wstecz, co odbieraliśmy. Czerwonkę. Tachograf, jazda bez ważnej karty. No tak. Trudno po placu. Do pięciu na godzinę. Jakoś nikt nigdy się do tego nie przyczepił. A tu stoi maszynka. A tu stoi AdBlue. No i dobrze.